Witajcie w moim już trzecim odcinku Minecarft Mody z Grzytmanem. Tak, jest to już trzeci odcinek. Tak jak sama nazwa wskazuje, jest to mod Optifine. Tak, cóż, będzie to dosyć krótki odcinek, podobno. Optifine używamy za pomocą kontrola. Instalacja będzie pod koniec filmu pokazana, jak się instaluje. No, za pomocą Alt lub Ctrl możemy robić sobie przybliżenia. Tak, zmieniły nam się też opcje, bo jeśli wejdziemy w opcje, to mamy i ustawienia graficzne, to mamy zmienione opcje tutaj. Mamy jakieś animations. Ja niestety nie będę tego, nie będę pokazywał, co to w ogóle się tu robi, bo ja tego nie wiem w ogóle, o co z tym chodzi. Pojawiło się normalnie te animations i nie wiem. Nie wiem naprawdę, co to robi. Wiem tyle, że tutaj jest, nie wiem, albo tutaj jest renderowanie chyba. No, to jest wielkie, ja będę grał na tym najmniejszym. Tak, wszystko jest tak zlepszone, jakieś nowocześniej, bardziej nowoczesne. Nie wiem, czy ja sobie tego moda nie odinstalować, ale nie no, to będzie to wszystko. Optifine, kontrolem się włącza i tak wszystko. Chwilę coś chciałem sprawdzić jeszcze w tym. Ale tekstura ognia. U. Ej, chcę się podpalić. Fajna tekstura jest ognia. <laughs> Hech. Dobra, to <laughs> naprawdę fajna teksturka ognia. Dobra, to przechodzę. Kurczę. No. Dobra, to przechodzimy teraz do instalacji. Za chwilę wracam. Po cięciu, tak. A zatem cięcie. Instalacja. Tak, żeby zainstalować tego moda, klikamy na link, który podam w opisie. Dobra, ej. Głos się w jakiejś grze włączył. Nie chcę wiedzieć, co to za gra. Dobra, nieważne. Instalacja. Tak. Tutaj wyszukuję, schodzimy na dół i mamy taką tutaj wersję. Mamy takie okienko z wersją 1. Zresztą wam lepiej pokażę, bo myszki mi nie widać na filmie. 1.3.2, bo ja mam tą wersję i bierzemy pierwszy download od góry. Klikamy.
Czekamy, aż się tworzy. Może zrobię cięcie. Dobra, cięcie. Jak się włączy, to nieważne. Widzimy się za chwilę. Ok, jestem, już mi się włączyło. Pomijamy oczywiście. Skip ad. Naciskamy skip ad. I schodzimy w dół i mamy download, taki link pod reklamą taką. Download Optifine 1.3.2 HD i tak dalej. Bierzemy otwórz. Otwiera nam się ta paczka. To zamykamy. To również zamykamy. Wpisujemy oczywiście procent app data procent. Wchodzimy w kropka Minecraft, bin, Minecraft jar, Minecraft. Wchodzimy w ten program. Otwieramy za pomocą WinRAR. WinRARa to możemy sobie zamknąć. I tak, nie musimy żadnego pliku tutaj kasować w tym modzie. Normalnie po prostu wszystkie te pliki zaznaczamy i normalnie przerzucamy na o ten. Nie, nie, naprawdę nie trzeba nic kasować. Dobra, zamykamy wszystko, odpalamy Minecrafta. Oj, co tak się dzieje? Odpalamy Minecrafta. Wchodzimy do gry. No i mamy Optifine'a. Dobra. A zatem komentujcie, subskrybujcie, oceniacie. Na razie.